20 marzec 2025 rok. Jesteśmy tu na Placu Bankowym 3 na 5. To jest siedziba prezydenta Rafała Trzaskowskiego w Warszawie. Panie Rafale, rozumiem, że tyle czasu pana nie ma, bo pan jest w rozjazdach, bo chce być pan prezydentem Polski. No to się zastanawiam, jeżeli pana nie ma, czyli pan tutaj nie pracuje, to czy w ogóle jest nam potrzebny prezydent miasta stołecznego Warszawy? No to tak, bo i tak ktoś inny za pana to robi, więc nie wiem, kolektywny, jakiś kolektyw powinien być może. No a tutaj jest, czekam na pana Włodzimierza Knurowskiego, który ma protestować, ma być też na sesji Rady Miasta Stołecznego Warszawy, bo go obciążyli za banery, które swego czasu tam chyba 3 lata temu stał przez prawie rok czasu. Śnieg, deszcz, słońce, błoto, mróz, gorąco. Człowiek stał, bo walczy o swoje. Walcząc o swoje, tak naprawdę też walczy o nasze, o nas. Bo my sobie w ciepełku siedzimy, nam na głowę nie pada ani śnieg, ani deszcz. I jak ci, co pracują, to jeszcze jakieś tam pieniądze mają, ci emeryci też jakieś pieniądze mają, a on musi to wszystko wypracować jako rolnik. Nie wiem tam, nie wiem, czy ma emerytury, ale to dzisiaj się dowiem. A zabrali człowiekowi prawie 100 hektarów. 100 hektarów, proszę Państwa, to jest niesamowity majątek. Obory przystosowane już do tych unijnych przepisów, to też koszt. No niestety dopuściliśmy do tego, że rządzą nami dziwni ludzie z nadania nie wiadomo kogo, a my jak te tumoki z workami na łbie głosujemy na tych samych. Jak to się mówi, syndrom sztokholmski. Głosujemy na tych, co nas niszczą. Kiedy wreszcie się ockniemy? Czy w ogóle się kiedyś ockniemy? Ja mam nadzieję, że tak jak Żydzi się ocknęli i po iluś tam, chyba po 2000 lat teraz rządzą światem.
A może już wcześniej rządzili, od początku, tylko ukrywali się, bo oni są sprytni. Oni się nie pokazują na czele. Chyba że mają swoich tych takich specjalnych do tych zadań, ale ci najważniejsi nie błyszczą w radiu, w telewizji, w kinach, na filmach. Bo oni są, o, chyba jedzie Knurowski tym białym Peugeotikiem, tak. No dobra, czekamy. Zobaczymy, gdzie on będzie skręcał. Czy będzie wjeżdżał tutaj, czy nie będzie wjeżdżał. Pojechał dalej. No dobra, proszę Państwa, ja na razie przerywam. Puszczam, że już patrzcie się, co się dzieje. A ja puszczam w internet i czekam na Knurowskiego.